Albo i nie.
Przyjedziemy. Widzisz? Przyjedziemy!
No to rozumiem! Telewizyjny przewodnik po kraju rusza w Polskę.
Czyli para w Polskę. Jeżeli ta rzeka nazywa się Żarka, to doprowadzi nas do Żar.
No, powinna, ale nie doprowadzi. Dlatego, że jest zakopana pod ziemią. Jest najbardziej ukrytą rzeką w Polsce.
Jak to Zakopane?
No tak.
No dobrze, jeżeli mi to wyjaśnisz, to ja pokażę ci najbardziej wydeptane mury miejskie w Polsce.
A ja zaprowadzę cię do starej łużyckiej wsi, która ma ze trzysta lat.
Dobrze, a ja zaprowadzę cię do kościoła miejskiego, w którego ścianę wmurowana jest głowa konia.
A dzięki mnie będziesz mogła poczuć się jak Ania z Zielonego Lasu.
Wzgórza?
A do Żar wejdziemy przez Błękitną Bramę.
Robert, nigdy nie mówiłeś mi, że masz problemy z rozpoznawaniem kolorów.
Bo nie mam, ta brama nazywa się Błękitna.
Bo?
Bo kiedyś oplatała ją roślina o nazwie indygowiec i w liściach miała barwnik, który nazywał się indygo. I te liście farbowały bramę na błękitno.
To musiało niesamowicie wyglądać.
No podobno.
Szkoda, że teraz tak nie jest.
Ale na pocieszenie mogę ci powiedzieć, że ten barwnik był używany w starożytności i jest używany do dzisiaj. Na przykład jest w twoich dżinsach.
To mnie wcale nie pociesza, bo od tego ta brama nie staje się bardziej błękitna.
No, chyba że powiesisz na niej swoje piękne opięte dżinsy.
Żartowniś.
Błękitna Brama była reprezentacyjną bramą wjazdową do rezydencji Promniców, rodu, który od siedemnastego wieku przez prawie dwieście lat władał Żarami i za panowania którego miasto przeżywało swój największy rozkwit. Pierwszymi właścicielami byli natomiast Dewinowie. To oni już w trzynastym wieku ufundowali poza murami miejskimi maleńki kościółek, który obecnie jest najstarszą w Żarach gotycką świątynią. Obok kościoła powstał cmentarz, na którym chowano, i to aż do drugiej wojny światowej, zasłużonych dla miasta obywateli. Dziś po tej najstarszej żarskiej nekropolii pozostał tylko mur. Zlikwidowano ją w latach pięćdziesiątych w ramach akcji tak zwanego porządkowania miast, czyli niszczenia wszelkich niemieckich śladów na tych ziemiach. A i kościółek w okresie P R L u zamknięty był na cztery spusty.
Za to zawsze otwarta dla wiernych była fara. Jej początki sięgają czasów romańskich. Monumentalna, górująca nad miastem budowla stoi na fundamentach trzynastowiecznej świątyni. Z tamtych czasów zachowała się kamienno-ceglana dzwonnica oraz fragmenty murów, w miejscu, gdzie prawdopodobnie pierwotnie wchodziło się do kościoła. We wnętrzu barokowa kaplica, bogato zdobiona sztukateriami i malowidłami. Pochodzi z siedemnastego wieku, a ufundowali ją Promnicowie, ostatni właściciele Żar, i w niej też spoczęli na wieki.
Robert, wiesz, że ściana kolejnego z żarskich kościołów swój wygląd zawdzięcza córce piekarza?
A co jest na którejś ścianie jej podobizna?
Jej nie, ale konia.
Aha, konia. <laughs> Nic nie rozumiem.
Otóż córka piekarza była bardzo piękną dziewczyną. Kochali się w niej wszyscy młodzieńcy z Żar. Ale ona żadnego z nich nie chciała. Jeden z zalotników, którego zaloty odrzuciła, wiedział, że bardzo boi się koni, to puścił na nią swojego wierzchowca. Spłoszony koń zaczął ją gonić. Ona uciekała przed nim, dobiegła do wieży kościoła. Wbiegła schodami w górę, koń za nią. Stanęła tam wysoko przy tym okienku wąskim.
Koń stanął za nią. <laughs>
Przestań. Zdesperowana przecisnęła się przez to wąskie okienko i wyskoczyła.
Koń wyskoczył za nią, rżąc, jestem Pegazem. <laughs>
Przestań. Na szczęście sukienka zahaczyła o ten występ w ścianie i zamortyzowała upadek.
Aha.
Ale koń miał już mniej szczęścia, zaklinował się w oknie.
No, kto go wyciągnął?
Musieli go porąbać i wynieśli go w kawałkach. Na pamiątkę tamtego zdarzenia ojciec dziewczyny kazał wmurować w ścianę właśnie podobizny głowy konia.
Aha. A sam otworzył sklep z koniną.
Przestań, był piekarzem do końca swoich dni.
Być może historia ta wydarzyła się jeszcze w czasach, gdy kościół należał do Franciszkanów. Zakonników w trzynastym wieku sprowadził do miasta Albrecht Dewin. To on wskazał im miejsce budowy kościoła i klasztoru i w niedługim czasie obie budowle stanęły tuż przy murach miejskich. Taka lokalizacja nie była przypadkowa. Potężne bryły kościelnych zabudowań pełniły bowiem dodatkową funkcję, funkcję obronną. Franciszkanie prowadzili w Żarach szpital i szkołę elementarną, ale tylko do połowy szesnastego wieku. Wtedy to bowiem w ich zabudowaniach wybuchł pożar i strawił obie budowle. Jedynie kościół udało się odbudować, ale franciszkanie i tak opuszczali już miasto, w którym zapanowała reformacja. Dziś świątynia jest kościołem garnizonowym i jak na wojskowy kościół przystało, strzeże go rycerz. To oczywiście przejaw poczucia humoru obecnego kapelana, ale takich drewnianych figur jest w Żarach więcej. Dlaczego? O tym niebawem.
Czuję się teraz jak królewna.
Jak chcesz, to się możesz poczuć jak królewna czeska, saska, pruska albo piastowska.
A czemu zawdzięczam tak szeroki wachlarz możliwości?
O historii. Żary leżą na pograniczu śląsko-łużyckim. Kiedyś tu było bardzo niespokojnie. Miasto często zmieniało właścicieli, przynależność państwową. Dowodem jest ten piękny kompleks pałacowo-zamkowy.
Założę się, że kto inny postawił pałac, a kto inny zamek.
A jeszcze kto inny zaprosił sławnego kompozytora niemieckiego Georga Telemanna.
Drugi po Bachu.
No niektórzy uważają, że to Bach był drugi po Telemannie.
Robert, nie kłóć się ze mną, <laughs> bo zaraz zapytam cię, co sądzisz na temat niemieckiej muzyki w osiemnastym wieku i okaże się, że nie masz o tym pojęcia.
Jeżeli chodzi o e, osiemnastowieczną muzykę niemiecką, to nie mam o tym zielonego pojęcia.
Tak właśnie podejrzewałam.
Żarski zamek zaczęli wznosić Dewinowie na miejscu dawnego grodu. Kolejni właściciele miasta przebudowali już warownię na wzór włoskich renesansowych rezydencji, a Promnicowie dokończyli jej upiększania. Powstał reprezentacyjny dziedziniec z arkadowymi krużgankami. Bogato udekorowano też zegarową wieżę. I taką właśnie budowlę ujrzał Georg Philipp Telemann, który w tysiąc siedemset czwartym roku na zaproszenie Erdmana Promnica stanął na żarskim zamku i objął kierownictwo kapeli dworskiej. Zadebiutował przy nie byle jakiej okazji. Oto na żarski dwór zajechał król Polski August drugi Mocny. Być może już wtedy monarcha usłyszał utwory, w których pobrzmiewały nuty mazurków i polonezów. Telemanna tak zafascynowała bowiem polska muzyka ludowa, że jej motywy wprowadził do światowego kanonu. Jednak mimo rozbudowy sam zamek nie zaspokajał ambicji Promniców. Na początku osiemnastego wieku dobudowali więc do niego pałac. Powstała druga imponująca rezydencja. Ale jej świetność nie trwała już długo. Zakończyła się kilkadziesiąt lat później wraz z wygaśnięciem rodu Promniców. Choć o mały włos nie stałoby się to jeszcze odrobinę wcześniej, a to za sprawą pewnej pięknej hrabiny, która przyprawiała mężowi rogi, z Promnicem właśnie. Oburzony małżonek wyzwał go na pojedynek. Do strzelaniny jednak nie doszło, bo zdradzany mąż w ostatniej chwili dowiedział się, że jego żona przyprawia mu rogi również z królem. No, a że nie chciał reszty życia spędzić w twierdzy Königstein, musiał uznać po prostu, że sprawy nie było.
Widzę, Robercie, że próbujesz zapoznać mnie z teorią społeczeństwa klasowego.